To już 36 godzin rozmawiamy o rozwodach.
Oni są świetnymi ojcami. One wspaniałymi kobietami. Nie udały im się związki, ale nadal tworzą rodzinę.
Rozwiedzeni Amerykanie to najnieszczęśliwsi ludzie na świecie, może poza żonatymi Skandynawami.
Bye Bye Love w niedzielę o 21:55.
A może im się uda.
Zadzwoń 786 555. W klubie Różowej Landrynki czekamy na Twój telefon o każdej porze. 786 555. Teraz możesz spotkać nas również w internecie www.landrynka.pl.